Dzień dobry, witam na kanale Skarbów Miasta, który to ruszy tak sobie już pełną parą pewnie w, w okolicach września. Natomiast potrzeba chwili mm, spowodowała, że, że, że pojawia się ten filmik już teraz. Opowiem Wam o boisku przy dawnej szkole M Z P N, dawnej szkole trenerów. Jest to, jest to boisko położone na styku Bemowa i, i Woli, bardzo blisko chociażby Arkadii, więc doskonale skomunikowane, zlokalizowane i, i, bardzo, i bardzo zaniedbane. Być może tam za kilkanaście lat powstanie osiedle, ale wcześniej na pewno to ten, ten plac, ten teren uda się jednak jeszcze przy-, przywrócić sportowcom, piłkarzom. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. To powinno być oczywiście taki, taki rzut na to boisko z góry, z wiaduktu, bo tam bardzo ładnie widać, ale nie chciałem się tam wchodzić, szczerze powiedziawszy. Więc posłużę się starym zdjęciem, tak ono wygląda. Za chwilę Wam opowie o wszystkim Sebastian Olczak, który ten teren będzie rewitalizował. To jest naprawdę potężna inwestycja i kupa roboty przed Sebastianem. Zobaczycie, jaki on ma na to pomysł. Co jeszcze mam, miałem powiedzieć? No chyba wszystko, że kanał rusza we wrześniu sobie Skarbów Miasta. Na razie tak sobie trochę rusza, trochę nie rusza, więc jak ktoś ma ochotę go zasubskrybować, to bardzo proszę, ale po tym filmie następne pojawią się dopiero za czas jakiś. No dobra, Sebastian, to gdzie my jesteśmy? Powiedz, co to jest za miejsce, bo jest bardzo ładne, ale bardzo zarośnięte.
No zgadza się. No jest to e, opuszczone w tym momencie miejsce, trochę zapomniane e, na mapie Polski, a głównie jeżeli chodzi o aspekt piłkarski. E, kiedyś, z tego co dowiedziałem się, e, odbywały się tutaj treningi między innymi nawet reprezentacji Polski za czasów e, czy Kazimierza Deyny, czy, czy Grzegorza Lato. E, no jest to miejsce zapomniane na pewno. E,
Się wszystko wali, jakieś tam budynki za nami są, to to jest totalna ruina. Murawa to już też nie jest murawa, są jakieś wilcze doły. No i pytanie, czy da tu się co, cokolwiek zrobić, bo tak, no tak jak mówisz, zapomniane miejsce przez, przez wszystkich, pewnie, pewnie ciężko to będzie otworzyć, ale da się, nie?
no zgadza się. No, w-, uważam, że wszystko się da. No wiadomo, że tu będzie trzeba wszystko do góry nogami obrócić, to inaczej, inaczej być nie może. Yy, No oczywiście cała murawa, ogrodzenia, bramki i tak dalej, i tak dalej, to wszystko będzie, będzie wymienione, wszystko będzie pod młotek, y, wzięte. No i tak jak mówisz, no wszystko, wszystko jest do, wszystko jest do zrobienia i, i kwestia tylko i wyłącznie czasu i tutaj wiadomo, pogody i w tym momencie, w tej dobie koronawirusa kwestia tego, czy będzie, nie wiem, powrót, oby nie. Yy, No i mówię, to jest kwestia czasu, żeby to, to zrobić, zrobić z tym, z tym porządek.
Bo też ustalmy pewne fakty. Wszedłeś w posiadanie tego terenu na lat dziesięć i możesz go zagospodarować na bazę sportową, tak?
No i
Będzie tu murawa z prawdziwego zdarzenia, boiska sztuczne, opowiadać, co to ma być.
Znaczy tak, jeżeli chodzi, tak, jeżeli chodzi o czas, no to jakby o czasie nie chcę rozmawiać, bo, bo zobaczymy, na jak to długo będzie.
I jak to wygląda w ogóle. Mhm.
Nie chcę mówić, czy to będzie dziesięć, dwadzieścia pięć czy trzy, trzy lata. Chcemy, żeby to było jak najdłużej, ale, ale no nie jest tajemnicą, że, że prędzej czy później może być taka tutaj sytuacja, że może powstać osiedle. Chcemy tutaj zrobić jedno boisko pełnowymiarowe, które przejdzie pełne weryfikacje, jeżeli chodzi o P Z P N, żeby mogłyby być tutaj odbywane mecze do czwartej ligi.
Mhm.
Dodatkowo będzie, będą dwa boiska o wymiarach Orlika, żeby też mogły być odbywane mecze oficjalne po weryfikacji na, na meczach Orlika. Jedno boisko z tych będzie, no i te boisko, o czym jeszcze nie wspomniałem, będzie z murawy naturalnej, czego no, uważam, że brakuje w Warszawie.
Aha.
Dużo jest boisk. Sam gdzieś tam gram w piłkę i wiem, że tych boisk ze sztuczną murawą jest, jest sporo, ale jeżeli chodzi o te boiska ze sztuczną trawą, a naturalną, to no jest, jest duża przepaść między ilością, że tak powiem, w Warszawie i brakuje tych boisk naturalnych. A jednak uważam, że, że trening czy mecz na boisku naturalnym, no to to jest troszeczkę inny sport. Dlatego, dlatego chcę zrobić boisko pełnowymiarowe z nawierzchnią naturalną. Dodatkowo jeden orlik z powierzchnią również naturalną, jeden orlik z powierzch-, z, ze, ze sztuczną trawą.
To już trzy, tak? Płyty?
Trzy i czwarte, czwarte boisko chcę zrobić na takiego beach soccera, ale głównie, żeby to służyło
Rehabilitacji.
rehabilitacja, tak jak się robi na, na zachodzie, tak? No oprócz tego wiadomo, żeby też dzieci mogły przyjść, też żeby to służyło treningom bramkarskim, bo, bo, bo też wiemy, bo już to weryfikowaliśmy, że treningi bramkarskie też fajnie mogą się odbywać na powierzchni piaskowej. Także, także tak, tak, taki, taki mamy tutaj plan, żeby to zrobić.
No dobra, skoro obejrzeliście film do końca, to jeszcze Was zaproszę do tego, abyście zapoznali się z podcastami Skarbów Miasta, albo w ogóle ze Skarbami Miasta. Linki tam macie gdzieś w dole, możecie sobie oglądać. Ja już Wam bardzo dziękuję. No i wygląda na to, że w Warszawie bilans boisk wychodzi na zero, bo dużo się mówi o tym, że przyszłość Włochy mm, przekaże swoje tereny pod budowę zapewne pięknego osiedla. No a tutaj z drugiej strony teren już jakby zaniedbany yy, i stracony dla, dla sportu jednak wraca, więc bilans wyszedł, czy wychodzi na zero, chociaż mam nadzieję, że ta przyszłość to jednak się zastanowi i, i tam budynki nie powstaną, a będą stały bramki jak do tej pory.